Cześć, witam was wszystkich, z tej strony Shadow i zapraszam na kolejny odcinek z gry The Crew. Jesteśmy tuż przed... Y, jesteśmy w tym samym miejscu, co zakończyliśmy poprzedni od-, odcinek, mniej więcej w tym samym miejscu. I jedziemy do naszego kolejnego zadania, które jest tu niedaleko, półtora kilometra stąd, więc długo nam to nie zajmie. Znów policja.
All units in the area be advised. Reckless driver spotted.
Czy ta policja to normalnie za byle gówno ściga. Zobaczmy, czy mamy dobrze znacznik ustawiony. Nie, o tak, jest dobrze. Jakby co to ustawię jeszcze. Okej, dobra. Jest wszystko okej. To ciśniemy dalej. Zrobimy sobie mały offroadowy trening. Na skróty pojedziemy. No i jesteśmy. Solo oczywiście. Wyścig pancerników. Fajna nazwa. O tak, fajny samochodzik.
So, run this route past me again?
They call this the Ironclad Dash. It's a legendary raid route around here. Smash the Saint Louis five tens record and earn some props from Detroit. Work these chumps.
Okej. To ciśniemy. Widzę, że mamy czas, w jakim mamy dotrzeć. szesnaście sekund. Aha, to jest czas na punkty, czyli z jednego punktu do drugiego punktu mamy jakiś czas i on się reset-, resetuje w jakiś tam sposób, czy dodaje ileś tam się sekund, jak pominie, przejdziemy przez jakiś punkt. To okej, no to ciśniemy. Na razie idzie nieźle. Bez większego problemu. Tutaj sobie polecimy. Ale coraz mniej jest tego czasu. Nie wiem, czy to tak celowo zrobione, czy wolno jadę. No bo już tylko dziesięć sekund zostało. Samoloty nad nami latają. Zajebiście to wygląda, muszę wam przyznać. Ale strasznie fajnie. Mi się bardzo fajnie jeździ, naprawdę. Lol. Mi się naprawdę bardzo fajnie jeździ. Dobra, zostało nam piętnaście sekund. Nie, nie, nie mam zamiaru wyskakiwać. Ale potrącić ludzi to już dlaczego by nie.
Almost there.
Lol, czy, tylko czy zdążę, bo to tak jeszcze się wjebie w coś, jakieś drzewo albo coś. To już niewiele zostało. Ciśnij! Gaz do dechy, nitro!
You gotta pick up.
Dobra, udało się. Taki dość łatwy, y, wyścig. Spoko. Zobaczymy, co dostaniemy. Może złoto. E, sreberko, ale też nie jest źle. Ważne, że nie brąz. Dostaliśmy hamulce na poziom szósty.
Tak. Bierzemy. Okej.
That's how it's done. You breaking that record sends a clear message. The Detroit five tens is taking over Saint Louis.
Zoe, you got that Saint Louis V two into witness protection yet?
Maybe. Why do you care so much about this chick?
Because I don't like blood on my hands. Why?
Just trying to keep you alive. Her new I D's in the pipeline.
Tu chodzi o tą laskę, którą mieliśmy zabić. Tak, Troy nam kazał, ale myśmy oczywiście nie chcieli tego zrobić. Przyjaciele do końca. No, to ustawiamy znacznik i ciśniemy tam. Chyba coś, coś mi się wydaje, że to właśnie będzie chodziło o nią coś. A wracając do tego, to właśnie myśmy nie chcieli jej zabić i postanowiliśmy, że z Zoe jakoś, och, że tak powiem, wykiwamy Troja. I wyrobimy jej jakieś nowe tam papiery, żeby po prostu nie wiedział, że, że myśmy tego nie zrobili, żeby on myślał, że myśmy ją zabili, a tak naprawdę ona żyje. Trochę zagmatwane, a mam nadzieję, że mnie zrozumieliście.
Yo, I got something I need you to see. Location's on your map.
Okej. A stary, wiesz, że ja sam zaznaczyłem? Taki szczegół. Wykładamy sobie tutaj to. Musimy się mieścić w tym. Na razie jest to proste, ale to będzie coraz węższe, więc to już może być potem cięższe. Okej, brąz jest. Dobrze. Fuck. Kurwa. Shut the fuck up. No. A zjebałem naprawdę. Fuck. No, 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 no. Jest! Udało się srebro. Dobrze. Nie jest źle. Premia do przyspieszenia. Zawsze coś. I to mnie wkurza naprawdę. Fuck, czemu to musi cofać? Ja nie wiem, co oni myśleli robiąc coś, coś takiego, no ale trudno, co poradzić. Dobra, jesteśmy. Droga sześćdziesiąt sześć. Przyjaciele do końca. Ucieknij przed ekipą Troja. O! Czyżby się coś stało nie tak?
You recognize that ride? It belongs to the Saint Louis V two. Someone you told me you killed.
I don't know what you're talking about.
You wait a minute for my boys, you'll find out.
You can't even imagine the pain I'm gonna cause when I catch you.
O kurwa, dowiedział się. To nie jest dobrze. Fajna bryczka, w ś-, w środku fajnie wygląda.
Zoe, Troy knows I didn't kill the Saint Louis V two.
E, jak oni będą tak zapierdalać jak policja, to może nie
How?
I don't know, but I've got his guys all over me.
być prosto.
Is your cover blown?
I don't think so, but I won't be working with Troy again.
O, prawie mnie złapali. Ale my tutaj pięknie ich wykiwaliśmy. Ale przed nimi się nie da kurwa uciec. Czy oni tak zapierdalają, że nie wiem. Jeszcze jest ich trzech i mnie w kleszcze biorą. Spróbujmy jakoś, nie wiem, na ulicę wyjechać, czy coś może na ulicy się jakoś da. Coś się może wrąbią albo coś. Nie, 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 cofaj, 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 cofaj. Dobrze, już było blisko. Huh. Strasznie ten r-, ekran, co mi rwie, tak to mnie wkurza. I dekoncentruje. O lol, nagle znikli. Okej. Nie ma problemu. Jak dla mnie bomba. Widzę tam ich po prawej stronie teraz już za mną. Ale dobra, powinno się udać. Okej. Bardzo fajnie wyszło. Ósmy poziom dostaliśmy. Dwa punkty premii, to dlatego, że mam właśnie perka, y, perki wzięte, które mi zwiększają szanse na to, że mogę dostać dwa zamiast jednego. Akurat się udało. Zawieszenie, sreberko dostaliśmy bardzo fajnie. Plus, plus trzy, super.
Alex, are you okay?
Fine. Any word on the V two?
She's gone. Uh, I'm sorry, Alex. Troy got her. Alex?
Okay, okay. Guess with Troy burned, we're back to square one.
O, czyli niestety nie udało nam się uratować jej.
So you're the driver Troy's just put a hit out on.
Who's this?
My name's Herschel Craig, V two in the Windy City. Come on over. I could use a guy like you, and I almost guarantee you won't get shot.
Zoe, a guy named Herschel Craig just invited me to Chicago.
You lucked out. Herschel's the V two for Chicago. Him and Troy both want to be V four for the whole Midwest. He can get you your ink, Alex. Set a waypoint and get to it.
No ciekawe, że jak... Y, trochę mnie to śmieszy, że z jednym nam nie wyszło gościem. Y, i od razu dosłownie po tym, jak uciekliśmy, y, od jego tam jakichś sługusów czy coś, od razu dzwoni kolejny, dobra. Okej, ciekawe skąd wie, wiedział w ogóle, ale okej, dobra. Wytłumaczmy sobie to tak, nie wiem, obserwuję, nie wiem, przez kamery albo coś. Ale nieważne. Jedziemy do wietrznego miasta. Do Windy City, czyli Chicago.
dziesięć kilometrów stąd, czyli nie powinno to zająć jakoś strasznie dużo, ale zawsze coś. Ale mi się naprawdę bardzo przyjemnie jeździ w tej grze, naprawdę. Fajnie jest zrobiona, według mnie jest ok. Wiem, że różne opinie zbiera, że, że jakaś tam nie, coś nie tak, źle się jeździ, coś tam, ale jak dla mnie jest ok. Mi się naprawdę bardzo fajnie jeździ, bardzo przyjemnie, misje są całkiem fajne. Chociaż jest to dość mocno, skręcimy sobie tutaj oczywiście.
All units, we're getting reports of a dangerous driver in the vicinity.
What the fuck?
Be on the lookout.
Za to, za to, że zjechałem kurwa na pobocze? Lol. Yy, jedyny minus to to, że te misje są dość liniowe. Jest coś takiego, że mamy gościa, który każe nam coś zrobić. Jeździmy do tych punktów, żeby zyskać sobie tam, nie wiem, jakieś yy, wpływy w tym Detroit, teraz Saint Louis, teraz będzie pewnie Chicago. I potem znów będzie, że się przeniesiemy do kolejnego miasta pewnie. I znów będziemy z-, mieli zyskać wpływy, yy, w tym, yy, w jakimś innym mieście. Więc to jest, to jest duży minus, bo jednak to jest strasznie liniowe. To będzie cały czas, podejrzewam, w tym samym... Yy, to samo będzie się robić, czyli po prostu nowe miasto, robimy wpływy, następne miasto, znów tam wyścigi, żeby zyskać wpływy i tak cały czas. Więc to jest duży minus, ale ogólnie nie, nie będziemy tego robić, nie będę tam specjalnie jeździł. E, ale ogólnie wydaje się... Przepraszam was, y, ogólnie wydaje mi się, znaczy jeździ się bardzo przyjemnie, wyścigi są też bardzo fajne, podobają mi się. Tak jak mówię, jedyny minus to właśnie to, że jest to strasznie liniowe, ale to w sumie taki... No jeżeli komuś strasznie na fabule zależy, no to może nie, ale... Ale mi się ogólnie podoba. Plus to otwarty świat, Stany Zjednoczone, zajebiste. No, no, no. Prawie jeszcze się udało zebrać brąz. Ale dobra. Gdybym za-, gdybym wiedział, że ja sobie mogę tam pojechać tym skrótem. Okej. Gdybym wiedział, że to i tak poprowadzi mnie na tą drogę, co miałem jechać, to bym to zrobił, ale dobra, trudno, nieważne. Mamy coś kolejnego przed sobą. To jest chyba to znów, że trzeba się mieścić w tych. Tak, dokładnie. Na razie jest droga prosta, więc nie powinno być trudno. Fakt, co żem odpie-, A, bo to tam... Dobra, no trudno, to nie, też nie robimy. Pieprzyć to. To był, to był mo-, mój skręt za pomocą hamulca ręcznego. Nie powiem, żeby był jakiś zajebisty, ale spoko. Też nie był strasznie zły.
Oczywiście sobie zobaczymy. Zawsze trochę expa. A exp zawsze w cenie.
Hey, it's Herschel. I'm sending you a meet point now. Be there and we can talk.
Stary, następny. Przecież ja wiem, gdzie jadę. Mam ustawiony znacznik. Tam jakiegoś gościa widzimy. Jakiś Chris. Jakiś Chris sobie jeździ. Na początku widziałem dużo więcej ludzi, teraz bardzo mało już, więc nie wiem, czy to od tego, że ludzie się zrazili, nie wiem, nie podoba im się albo coś. Czy po prostu jestem jeszcze w tyle. Bo inni mogli już skończyć tą grę, więc... Ale nie wiem. Szczerze nie interesuje mnie to. Dla mnie najważniejsze to, że mi się przyjemnie jeździ. Oczywiście sobie tutaj też wejdziemy. Nie jest to dużo tego expa, ale zawsze coś. A może potem coś to jeszcze da, nie jestem pewny. Trasę nam trochę zmieniło. Ale to i tak niedaleko, półtorej kilometra. Tutaj sobie znów staniemy. Zobaczcie, ludzie, że tak cały czas staję, ale... Ale ja wolę już sobie, jak już przejeżdżam obok tego, to wolę sobie to zebrać. Już potem yy, zabraknie mi, nie wiem, trochę expa czy coś i będę żałował, że się gdzieś tam nie zatrzymałem. A mam nadzieję, że to wam za bardzo nie przeszkadza. No w sumie to jest tylko tam, że stanę na chwilę i tyle. I już zaraz będziemy na miejscu i zobaczymy. O ile się nie rozbije do tego czasu, co jest bardzo prawdopodobne. Lol, co się z tym ekranem dzieje, to jest masakra. To jest... Ja nie wiem, to wątpię, żeby to było mo y, z mojej strony. No musiał zobaczyć. Wejść w... No wyszukać w internecie coś na ten temat. Czyli trzeba zdobyć co najmniej srebro, bo inaczej nie dostaniemy żadnych ulepszeń.
About time. Get me to this location fast.
Okej, to jest ten Marshall. Nie, Herschel.
We can talk en route.
Herschel. Okej. Kurwa, myślałem, że to Marshall. Herschel. Okej, dobra.
Get me across town to the water park, and in one piece.
Co, policja nas ściga? Nie, dobra.
The suit was expensive. Go.
No to jedziemy. Słuchamy se muzyki. Też całkiem fajne są niektóre e, piosenki, czy tam muzyka z radia. Całkiem nie najgorsza jest. Chociaż nie ma co porównywać na przykład z G T A, w którym jest naprawdę zajebiste to e, udźwiękowienie, ten soundtrack. Ale tutaj też nie jest najgorszy.
Mam nadzieję, że nie będę miał problemów z prawami autorskimi jak w zeszłym odcinku. Tam cały czas mi wyskakuje, że jakieś prawa autorskie, jakiś właśnie piosenek czy coś. Tak se lajtowo jedziemy. Co się, po co się śpieszyć, nie?
You want your five ten ink?
Minuta została.
I can give it to you. Help me get my V four, and it's yours.
What do you need?
Troy. Beat his racers in my name, I get my V four. Think you can do that?
Yeah.
Good. Let's get inked.
Chętnie... Coś mi nie idzie ten wyścig, muszę przyznać. Jakoś tak dupiato jadę. Ale trudno. Eee, chętnie się zaprze na, tej, na tym Troju, więc... Dlaczego by nie?
We need to get a move on.
Dwie pieczenie na jednym ogniu. Dobra, meta jest przed nami, mam nadzieję, że zdążę.
Okay, we're almost there.
Co ty nie powiesz? Okej, dobra, jesteśmy. Ale podejrzewam, że dostanę brąz. Chujowo mi poszło. Ale jest kolejny poziom. Tym razem jeden punkt premii, szkoda. Odblokowane nowe części w K G. No dokładnie, niestety brąz. No to nic. Nic z, tym, z tego nie będziemy mieć. Dokładnie.
Here we are.
Good. So we got a deal. Beat Troy, get me my V four, and you get your first ink.
Okej, stary. Mamy umowę. Mam nadzieję, że nie złamiesz jej jak Troy.
Check your map. You've got races to win.
Then I get my ink?
That was the deal. Now go earn it.
Okej. Zobaczmy, gdzie najbliższy wyścig. Zaraz obok nas praktycznie.
Some new racers in town. A guy who called you out in Detroit.
I remember.
He's Troy's main guy now. Beat him, make a statement.
Okej. Bardzo chętnie. Pół kilometra to jest nic. Tutaj się oczywiście jeszcze zatrzymamy, żeby nabić sobie trochę expa. <clears throat> Nitro. E, było nieprzydatne, bo i tak teraz trzeba hamować. Dobra. Ciekawe, czy to nitro jak mam naładowane, to mam y, potem w wyścigu od razu też naładowane, czy to się jakoś y, resetuje, czy coś. Nieciekawe, ale nie wiem.
You again.
I warned Troy about you. You don't have that killer instinct that separates a punk from a five ten.
Son, I'm gonna leave you for dead.
Let's go.
U, coraz ostrzej się robi. Mamy te same samochody. Więc szanse powinny być wyrównane.
You humiliate this son of a bitch. You hear me?
That's the plan, Hirsch. Now let me do what I do.
Dobrze. To ciśniemy. Oczywiście gościu ma chyba szybszy samochód od nas, chociaż... O, może trochę szybszy, ale w sumie jest chyba podobne. Podobne osiągi mają. Tak, oczywiście się musiałem wpierdolić od razu na pierwszym zakręcie, jak to ja. Kurwa, mam nadzieję, że ich dogonię, no nie jestem jeszcze strasznie daleko. Serio? Nie da się przez to przejść? Myślałem, że się da przez to przejechać. Jeszcze się nie straciłem jakoś dużo. No ale dobra. Trzeba to teraz nadrabiać. Nie ma okrążeń, tutaj po prostu trzeba... Z takim umie... Jak tak będę jechał, to na pewno to nadrobię. W teorii mam najlepszy samochód. Nie, ten co jest na piątym miejscu ma najlepszy samochód. Dobra. Jesteśmy już drudzy. Walczymy teraz o pierwsze.
You're doing it, man!
Ładnie, jesteśmy pierwsi.
Hell!
Dobrze.
I am so pumped!
<laughs> Who knew?
Dobrze. Zrobiliśmy sobie trochę przewagi. Już dwie, sek- dwie sekundy. Teraz trzeba to utrzymać i najlepiej powiększać. Zostało nam jeszcze sześć punktów. Teraz już pięć. Dwie sekundy się utrzymują, czyli nie jest źle. No, trochę tu nie wyszło. Ale trudno, co poradzić. Zdarza się. No, cały czas są dwie sekundy, więc nie jest źle. Kampus muzeów. Tak się przejechać po tej mapie, kiedyś po prostu tak popodziwiać widoczki, nie wiem, Wielki Kanion, jakieś góry, coś tam. Las Vegas, Hollywood, nie? Nowy Jork. Chcę pojeździć po prostu na Florydę, yy, zobaczyć te plaże, słońce, wszystko. Sam fakt to i zobaczyć, jak to wszystko jest odwzorowane. Sam fakt sobie tak pojeździć jest bardzo fajnie i przyjemnie pewnie. Już prawie kończymy. Niestety chyba nas trochę dogonił, bo się skupiłem na gadaniu, a nie na jeżdżeniu.
Go for the finish line! Go, dude, go!
No, dogonił nas, tak, sekundę odrobił. Ale to już jest ostatnie. Ten zakręt całkiem dobrze wyszedł. Powinniśmy wygrać, chyba że gość nagle dostanie jakiegoś pieprzonego speeda. Ale powinniśmy wygrać. A, wygraliśmy. Dobrze. Mimo kiepskich początków, nie najlepszego tam momentu, jak zacząłem pieprzyć, to się udało. Sreberko dostali, dostaliśmy bardzo fajnie. Zawieszenie na dziewiąty poziom. A, myślałem, że już dziesiąty. Ale nie, to jak się poziomy zdobywa, to są wtedy, pokazuje się ta większa tabliczka, że się zdobywa level, więc...
You know the five ten Creed, hombre. Get out of this city and think yourself lucky I'm letting you keep your ride.
Dokładnie. No dobra ludzie, w tym miejscu, miejscu zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnych odcinkach z gry The Crew.